Wakacje w głowie tylko mam. Chcę tak przez cały czas.
Mam na imię Sabina Smolińska, mam 21 lat i na co dzień studiuję bezpieczeństwo narodowe, a mieszkam w Nakle nad Notecią. Od zawsze ciągnęło mnie do służb mundurowych i interesowałam się polityką. W wolnym czasie uwielbiam czytać książki, zwłaszcza te psychologiczne. Generalnie jestem osobą, która lubi się dużo dowiadywać o różnych rzeczach. Ja lubię wszystko wiedzieć o wszystkim. Uważam, że jestem osobą wyróżniającą się z tłumu. Mam charakterek, moja pewność siebie, moja szczerość. To są takie moje główne cechy charakteru, które mogą komuś nie przypasować. Mam gdzieś tam taką mentalność księżniczki trochę. Jakbym mogła wybrać sobie mężczyznę na wzór postaci z bajki, to zdecydowanie byłby to bestia z Pięknej i Bestii. Nie byłabym w stanie odbić chłopaka koleżance. Mam taką swoją zasadę. Ziomka dupa to nie moja dupa i nigdy moja nie może być, więc jest to święta zasada. No chyba, że to nie będzie wyjścia, nie wiadomo, tu trzeba już pokręcić. <laughs> Panowie, miejcie się na baczności, nadchodzi Sabina.